To, co teraz widzisz, to obecna granica świata w Minecrafcie, ale co jeżeli powiedziałbym ci, że kilka lat temu wyglądała ona kompletnie inaczej? Oto stare, cholernie pobudowane wielkie ściany, nazywane inaczej Farlandsami. Występowały one około dwunastu i pół miliona kratek od spawna, więc to oczywiste, że nie uda mi się tam dostać. Prawda? A więc oficjalnie challenge dotarcia do Farlandsów w trzy dni uważam za rozpoczęty. No i oczywiście jak zawsze musiałem przejść przez ten koszmarnie nudny proces tworzenia wszystkich narzędzi, dziwnych i bezsensownych rozkmin. Kamienną siekierką mogę zone-hitować krowę. To, to zawsze tak działało, że możesz zrobić tak i ona... i ona pada? O dobra, teraz mi nie wyszło, ale... Co jest? I od razu po tym udałem się wykopać żelazo. Udało mi się nawet znaleźć mojego pierwszego diamenta i w międzyczasie zrobiłem sobie żelaznego seta. Mm, wyglądam stylowo. Podoba mi się. Tea. Ale przejdźmy już do rzeczy, bo muszę przejść grę, a nie chcę z tego robić godzinnego odcinka. Także lecę szybko kopać diaksy i idziemy szukać portalu do Netheru. Let's go. I nie zajęło to jakoś bardzo długo, a gdy wszedłem już do Netheru, to stało się to. Czajcie, że tu mam portal, nie, respię się tak o, odwracam się, ja mam fortecę. Widząc to, ucieszyłem się, że nie będę musiał siedzieć godzinami w Netherze, także szybko zabiłem Blazy, Endermany i wróciłem do Overworldu, gdzie stworzyłem oczy kresu i zacząłem szukać Strongholda, który o dziwo też nie był jakoś bardzo daleko. Uwaga, wchodzimy do Endu. Jest! Udało się! Mamy to! I po pokonaniu smoka została mi już tylko jedna rzecz do zrobienia, czyli znalezienie elytry, która była kluczowym momentem w tej historii. Dobra, jest End City. Teraz pytanie, czy jest tu statek, proszę. Czekajcie, tam to jest chyba wejście do statku. Jest statek, jest statek, jest statek, jest statek. Dobra, nice. Teraz muszę się tam tylko dostać. Dobra, teraz tak, znalazłem sobie taki fajny kill-off, który może się przydać później, ale teraz przejdźmy już do rzeczy, bo mamy tutaj bardzo potrzebny przedmiot, którym jest mianowicie elytra. Ale po co mi właściwie ta elytra? Otóż w Minecrafcie, lecąc elytrą, jesteśmy w stanie osiągnąć prędkość około dwudziestu do trzydziestu klatek na sekundę. Chyba że podczas lotu będziemy używać fajerwerek. Wtedy możemy przelatywać około czterdzieści do osiemdziesięciu klatek na sekundę. No właśnie, fajerwerki. Ich crafting nie jest najłatwiejszy, więc następną godzinę grania spędzę na zabijaniu creeperów oraz zbieraniu trzciny i obsydianu, który też się przyda, ale to wytłumaczę wam później. Dobrze, a więc oficjalnie skończyła się noc, zbierałem czterdzieści dziewięć trzciny, trzynaście prochu i trzydzieści dwa obsydianu na portale, które będę musiał budować, bo będzie ich dosyć sporo, ale zdałem sobie sprawę, że Potrzebuję enchanty na elytrze. Także idziemy szukać wioski. Dobrze, jesteśmy w wiosce i widzę przy okazji, że mamy tutaj kowala. Że no fajna niespodzianka. Ale akurat w tym momencie potrzebuję pana bibliotekarza, mam nadzieję, że też i tutaj jest. Obsydian! Dobra, nice. Teraz tak, gdzie jest pan bibliotekarz? I przy okazji szukania pana bibliotekarza zrobiłem sobie taką fajną zbroję. I kiedy moja elytra prezentowała się już dobrze, to zabrałem się za crafting fajerwerek. Ora może nie jest to ilość fajerwerek, jaką sobie wymarzyłem, ale no lepsze to niż nic. Może ewentualnie poczekam jeszcze jedną noc, to jeszcze trochę na farmie, bo no kartki mi zostały, także widzimy się chyba następnego dnia. Witam was kolejnego dnia, jak widzicie mam trochę więcej fajerwerek. No i myślę, że tyle mi wystarczy, mam też kilka pereł przy sobie. Także co, idziemy do Netheru. I oficjalnie jesteśmy na dachu Netheru i nie skłamię, jeżeli powiem, że znajduję się tutaj pierwszy raz, także no, no nieźle. Więc teraz muszę tylko obrać kierunek i zaczynamy długi, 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 długi lot. Także no co, no nic mi nie zostało i lecimy. I uwaga, ostatnia fajerwerka. Nie, nie starczyło ona na zbyt długo, bo przeleciałem zaledwie, przeleciałem zaledwie czternaście tysięcy kratek, że wychodzimy stąd. Zrobię tylko zrobić sobie pyk. No i co, jesteśmy obecnie w kratce stu trzynastotysięcznej, co w porównaniu do dwunastu milionów jest okropnym wynikiem. I niestety nie kłamałem. Sytuacja wygląda okropnie, bo mniej więcej w połowie mojego wyzwania byłem na stu trzynastotysięcznej kratce, która w porównaniu do wcześniej wspomnianej dwunastomilionowej kratki jest praktycznie zerem. Więc wiedziałem, że muszę zmienić sposób. I wtedy, przeglądając YouTube'a, znalazłem film, w którym dwóch ziomków pokazywało sposób na przejście milionów kratek w kilka sekund, używając pereł i portali. Więc oczywiście musiałem to przetestować. Okej, znajdujemy się obecnie na wersji jeden kropka dwanaście kropka dwa i jest to o tyle dziwna wersja, że nie mam skina i naprawiło mi wszystkie rzeczy w ekwipunku. No ale to akurat nie mam co narzekać. I ogólnie jakoś w ogóle całkiem inaczej tutaj jest. Ale podobno na tej wersji istnieje glitch, który dzięki portalowi do Netheru i Enderperle Chyba tak się mówi. Pozwala przete- przeteleportować się po prostu milion kratek w jedną stronę na przykład. Że będę się wzorował po prostu jednym filmem, który zauważyłem na internecie. Więc no, chyba nie mam nic do stracenia i spróbujemy to wykonać, także muszę tylko dostać się na dach Netheru. Ponownie. Okej, kolejną rzeczą, jaką zauważyłem, to jest fakt, że zresetowały mi się achievementy i to, że Nether wygląda paskudnie. Co to jest? I czemu nie mam skina? No dobra, no może nie jest najpiękniejszy Nether, jaki widziałem. Ale muszę wejść jakimś cudem na jego dach, także może to trochę zająć, ja sobie tu trochę pokopię bloków. Witam was oficjalnie na dachu Netheru w wersji jeden kropka dwanaście kropka dwa. I tutaj, tego co zauważyłem, to muszę zbudować portal. Lecimy szybko, pyk, pyk. Teraz tak. Mam w sumie jedną próbę. Bo jak przez niego przejdę, to cofnie mnie do overworldu i nie wiem, czy mnie z powrotem tutaj wrzuci, czy tam na dół. Także obejrzę ten film jeszcze raz. Szczerze, nie mam pojęcia, co robię źle. Według tego poradnika powinienem wejść tu do portalu, zrobić tak. Powinno mnie tepnąć gdzieś milion bloków stąd. A nie dzieje się zupełnie nic. I tu pojawił się mały problem, ponieważ film zdawał się nie działać. Ale z racji tego, że było już późno, to położyłem się spać i wróciwszy następnego dnia, skapnąłem się, że robiłem to na złej wersji. <laughs> Ponieważ cały glitch działał na wersji jeden kropka trzynaście, więc szybko zmieniłem wersję mojego świata i zobaczcie sami, co się stało. Dobra, chyba byłem na złej wersji, także spróbujmy jeszcze raz, więc muszę tylko robić tak i, i chyba nie działa. Błagam. Hmm. Spróbuję jeszcze raz. Nie działa. To co ja mam zrobić? Mam ostatnią perłę. Dobra, spróbujmy. Chyba nie działa. Muszę iść dozbierać perły. Chwila. Gdzie ja jestem? Także jak widzicie, glitch zadziałał. Nie wiem do końca kiedy, bo jakoś nie wyłapałem tego momentu na nagraniu. Ani też nie przypominam sobie scenki, żeby on zadziałał. Ale najwyraźniej w którymś momencie zadziałał i to dało mi tak dużą motywację, że już po chwili nazbierałem kolejne perły, bo czułem, że jestem już blisko. Dobra, chyba wiem. Raz mi się udało, więc drugi raz też mi się uda. Wystarczy poskoczyć, rzucić perłę. Działa! Jestem w bloku. Na jakich kordach? dziewięćset tysięcy. Oho! Jeszcze tylko raz to zrobić i powinno być dobrze. Teraz tylko muszę się wykopać stąd.
siedem milionów, jestem za daleko. Chyba. Sprawdźmy. To może się zakończyć bardzo źle. No ale no cóż, zobaczmy. <laughs> Okej. Okej, chyba, chyba byłem za daleko. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. Okej, trochę się cofnąłem. Jeżeli wszystko zrobiłem dobrze, to ten portal powinien mnie przeprowadzić do dwunastomilionowej kratki. Nie wiem w ogóle, co się stało z tą grą. Skraszowało, połowę itemów z ekwipunku mi zabrało, level mi zresetowało, ale okej, ja się domyślam, że ta gra może nie działać na tych koordynatach jeszcze, jak jest na takiej starej wersji. Że przejdźmy tu i tu gra postanowiła ponownie skraszować, ale kiedy wbiłem już ponownie, to stało się to. Co jest? No to chyba przez te zmiany wersji. Strasznie się tu dzieje, nie wiem. Dobra, to co? Chyba pora się przelogować na wersję jeden siedem trzy. To będzie koniec. I jak możecie zauważyć, na tym etapie gry gra chodziła jak jeden wielki pokaz slajdów, jeżeli poruszałem się w kierunku Z, bo jak poruszałem się w innym kierunku, to wszystko działało perfekcyjnie. Ale no cóż, zdarza się, tak? To są dwunastomilionowe kordy. Dobra, jeżeli wszystko dobrze wyliczyłem i jestem na dobrych koordynatach, to jeżeli przejdę kilka bloków w przód, to tam powinny zacząć renderować się farlandsy, także raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Jest! Udało się! W końcu. Strasznie się tu wszystko buguje, jak chodzę. W... No, patrzcie to, ja mogę pół bloku zniszczyć. To jest tak wszystko pobudowane, ale idę. Udało się. Wow. W końcu. No widzicie, co się dzieje, ja spadam w pół bloku. Jest. Nie umiem się zbytnio poruszać na tej wersji. Ale pięknie.